Proponuję przeczytać, bo jest tu wiele wspólnego właśnie z tym, co mówi Wiesio. O duchowości, o, no oprócz tego, że jest taka no tak głównie kościółkowa, że no kara za grzechy i takie tam, ale jest też, jeśli chodzi o kwestię miłości, o systemu miłości, to to naprawdę jest no, bardzo dużo wspólnego z tym, co mówi Wiesio Matuch. Zresztą w tych książkach, w każdej z tych książek, nawet te, czytałem Fuli Horak, Święta Pani, która jest, no pewno, do, czyta się na początku fajnie, bo tam była taka, taka rozmowa, gdzie yy, Fula Horak mówi, że pierwszą osobą, jak jest msza święta, to jest tak nudno, że pierwszą osobą, która wyszłaby z tej mszy, to jest Pan Bóg. I to jest książka taka, później jest taka mocno kościółkowa, te, te wszystkie takie rzeczy, no po prostu człowiek się nudzi przy niej. Ale z każdej tych książek, jak się przeczyta, to tam chociażby jeden fragment, który odpowiada właśnie temu, o czym mówił Wiesio. O tych, o tych uzdrowieniach, o tych spotkaniach, o to szczególnie. Po śmierci będzie o mnie głośno. Tu są właśnie te wszystkie opisane cuda, które spotkały ludzi, o tych wizjach Ojca Pio, o ludziach, którzy widzieli go, nie wiedząc, kto to jest. W tych książkach jest opisane też te z drugiej wojny światowej te, te, te wydarzenia, kiedy to piloci widzieli ojczulka, który tam w niebie, <laughs> znaczy fruwał na niebie. No po prostu polecam, polecam czytanie wszystkiego, co jest o Ojcu Pio, bo jest to dodatkowa taka forma nauki dla nas.
No tutaj trzeba też podkreślić to, że właśnie Ojciec Pio powiedział, że to jest jego najbliższa rodzina w Fula Horak, prawda?
I rozwoju. Tak, tak.
Żeby tam jeździł do niej i ją odwiedzał i właśnie rozmawiał z nią często i tak z Ludwikiem, to jest jego przyjaciel z zakonu, tam jeździli, to jest, dobrze mówię? Tak było, nie? Właśnie, tak, z Ludwikiem i właśnie yy, to się pokrywa, ta wiedza też Fuli Horak często właśnie z tym, co ojciec Pio opowiadał Wiesławowi, tylko że Fula Horak nie mogła o tym oficjalnie w tamtych czasach pisać i rozmawiać i, i żeby to przekazać szerszemu odbiorcy, prawda?
Tak, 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 z Ludwikiem, tak. No, no nie, ona tam później, tam jest ta, yy, ta druga książka, nie, nie, Nietykalni czy jakoś, nie pamiętam, tam jest troszeczkę inaczej.